Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, tym razem testowym. Jeżeli chodzi o układ kierowniczy, to samochód ma bardzo precyzyjny układ kierowniczy, nie ma się tutaj do czego przyczepić. Zawieszenie jest może leciutko sztywne, ale generalnie zapewnia bardzo dobry komfort. Oczywiście nie można tego porównać do komfortu z najnowszej E-klasy, czy nawet z poprzedniej E-klasy, ale jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie.
Auto, którym jadę, ma 3-litrowy silnik diesla, TDI oczywiście o mocy 245 koni mechanicznych. Samochód przyspiesza do 100 na godzinę w 6,7 sekundy. Są to bardzo dobre osiągi, w zupełności wystarczające jak na ten segment. Jeżeli chodzi o zużycie paliwa, to jeżdżąc po mieście uzyskałem wynik 10,7 litra na 100 km. Nie bawiłem się w eco-driving, po prostu jechałem spontanicznie, ale myślę, że spokojnie da się osiągnąć lepszy wynik.
Na dobrym poziomie jest też spasowanie elementów we wnętrzu. Jest to tak naprawdę poziom, który przewyższa i Mercedesa, i BMW. Tak naprawdę większość elementów tutaj, jak dotkniecie, to nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy. No wiadomo, że jak się tam gdzieś mocniej przyciśnie, to jakieś tam delikatne trzaski mogą się pojawiać, ale naprawdę, jeżeli chodzi o poziom spasowania, to jest to no, top of the top. Drewno jest prawdziwe, niczego nie udaje. Aluminium też jest prawdziwe. Oczywiście niektóre gałeczki są, na przykład tutaj są gałeczki plastikowe, ale już te elementy, tu napis Quattro, też plastikowy, nie, aluminiowy. Tutaj te listwy też są aluminiowe, tu wszystko klamki aluminiowe, także najwyższa jakość. Wnętrze jest bardzo przestronne, fotele są wygodne, mają dodatkowo tutaj takie podparcie na uda, które można sobie rozsunąć i wtedy wygodnie się jedzie w dalszej trasie.
Bagażnik ma pojemność w wersji sedan 530 litrów, po złożeniu foteli jest to 995 litrów, w kombi zwanym Avant jest to 565 litrów, po złożeniu tylnej kanapy przestrzeń ta zwiększa się do 1680 litrów.
Jest też system multimedialny, w niektórych autach możecie dokupić sobie też regulowane pneumatyczne zawieszenie.
Dostępny jest też system Audi Drive Select, dzięki któremu wybieracie charakterystykę działania zawieszenia, przekładni kierowniczej, skrzyni biegów oraz sportowego mechanizmu różnicowego, jeżeli oczywiście taki dokupiliście.
Oczywiście dostępny jest też aktywny tempomat, wiele takich różnych systemów bezpieczeństwa, wszystko oczywiście za dopłatą. Macie też czujniki parkowania
oraz 4 kamery ułatwiające parkowanie z przodu, z tyłu, a także w obudowach bocznych lusterek.
Macie też elektrycznie składane lusterka, elektrycznie podnoszoną tylną klapę. Jeżeli chodzi o komputer pokładowy, to jest on oczywiście standardowy.
Bardzo czytelny wyświetlacz, ciekawa grafika. Po przekręceniu kluczyka zapala się napis Audi A6, także widać, że tutaj jest wszystko dopieszczone nawet w najdrobniejszym szczególe. Dostępna jest też nawigacja, oferowany był również system pokazujący korki, który dobiera trasę tak, że jeżeli na przykład dana ulica jest zakorkowana, to wyznacza Wam objazd i dzięki temu szybciej możecie dojechać.
Wymaga jednak karty SIM.
Oczywiście ekran do systemu multimedialnego można sobie złożyć, jeżeli przeszkadza Wam, to wciskacie przycisk i tak jak teraz widzicie, ekran się składa. Jeżeli jest potrzeba, wciskacie, ekran wychodzi. Auto nie ma zbyt wielu schowków, ale kieszenie w drzwiach są naprawdę dużej pojemności. Duży jest też schowek pasażera. No i macie do dyspozycji też schowek w podłokietniku oraz pod podłokietnikiem. Na liście opcji wyposażenia dodatkowego znajdziecie również reflektory Led Matrix. Polega to na tym, że macie cały czas na przykład włączone w trasie światła drogowe, czyli potocznie zwane długimi. No a jeżeli z naprzeciwka nadjeżdża samochód, to auto wtedy tak jakby wyłącza taki kwadracik, w którym znajduje się ten samochód, omija go i dzięki temu tamten kierowca nie jest oślepiany, a Wy widzicie wszystko tak, jakbyście jechali cały czas na światłach długich. Opcjonalnie auto wyposażone jest w system nagłośnienia bardzo dobrej klasy Bang & Olufsen, jeden z prawdopodobnie najlepszych systemów audio na rynku. W wyposażeniu znajdziecie też głośniki poprawiające dźwięk silnika. Ja osobiście wolałbym, żeby to dźwięk silnika wydobywał się z rur wydechowych, a nie był poprawiany jakoś sztucznie, no ale takie rozwiązanie tutaj jest. Audi nie jest jedyną firmą, która to stosuje, bo znajdziecie takie patenty już w Mercedesie, między innymi też w BMW. Dużym plusem auta jest też bardzo dobre wyciszenie wnętrza. Nawet przy prędkościach autostradowych można rozmawiać spokojnie z pasażerem. Kierowca może rozmawiać z pasażerem siedzącym na tylnej kanapie, co tak naprawdę w wielu autach nie jest takie oczywiste, bo już powyżej 100 na godzinę często jest to dość utrudnione. Jako że auto jest dość długie i duże, to oczywiście kuleje promień zawracania, no ale wiadomo, zawsze coś za coś. W tym odcinku to już wszystko, a ja zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, polubienia mojego profilu na Facebooku i odwiedzania mojego Instagramu. Cześć!